Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w ósmym już odcineczku z serii Gospodarze na hektarze. Ja właśnie, kurczę, skończyłem e, zasiać rzepak. Dostałem telefon od U I, że mam do niego przyjechać, również jemu pomóc siać. Dlatego biorę się ogólnie i lecę z szwagrem. E, ma przyjechać ogólnie do mnie sąsiad po przyczepę jedną, bo u niego zaczęli kosić, z tego co wiem, kukurydzę i mówił, czy bym nie pożyczył. Bo tak mu fajnie sypie, że czy bym mu nie użyczył, to mówię, niech przyjedzie. A właśnie przyjechał chyba, dobra, idę zobaczyć co tam, kuźwa, ten szwagier nie wyjdzie. Trąbi tutaj ciągnikiem, kurde, a ten nawet... Nie, czekaj, ta idę do niego, kur, ale zaraz tego szwagra tutaj wezmę. Czekaj, ta niech wiedzie. Dobra, idę, do, idę po szwagra, bo zaraz jedziemy do Uji ogólnie we dwóch mu tam pomóc. Ja mu zaraz dam tutaj, kurde. Te, szwagier! Ty nie słyszysz, jak tutaj trąbi sąsiad po przyczepę przyjechał, a ty tu grasz.
Co, co?
Znowu te mapki durne jakieś robisz. Do tego farminga.
Dobra, dobra, już wyłączam.
Dawaj, wyłączaj i idziemy, bo nie ma czasu, ty, bo trzeba jechać do Uji.
Cześć, sąsiad.
Zamknij drzwi tylko, bo Halina cię opieprzy. Cześć, cześć sąsiad.
Cześć, cześć.
Słuchaj, jaką tam przyczepę? Jedną, dwie chcesz pożyczyć?
Jedna wystarczy.
To dawaj tutaj tą niebieską ci dam wtedy, bo ona przez stodołę przejedź jak coś.
Dobra.
No, także podepniemy tutaj sąsiadowi, lecimy też ogólnie do Uji, bo on tam mówi, że potrzebuje pomocy, bo też już mówi, się nie wyrobi z tym wszystkim i... Dawaj, dawaj, cofaj, cofaj. Szwagier, ty tam już ten, pozamykaj te bramy niepotrzebne. Dawaj jeszcze, dawaj, dawaj. Dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. Węże ci podepnę już od razu. Dobra, jedź. Zaraz jedziemy, czekaj, tutaj są... Co? Dobra, on nawrócił, on wie, że ma nawrócić. Tutaj pozamykamy, czekaj, niech przejedzie sobie. Ej, sąsiad!
No.
Otwórz te drzwi. Ten. <laughs> To jak coś nas nie będzie do jutra, to ja potem przyjadę potem przyczepę już najwyżej, nie? Do ciebie, bo i tak kukurydzę będę chciał ciebie tą jedną przyczepę kupić.
No dobra, ale to ten. No to jak coś, to się dzwonimy, bo ja nie wiem, czy będę w domu też, wiesz?
No, to jak coś, to się dzwonimy, to tam dobra, to na razie trzyma się, bo...
Te, a ten...
No.
A ten twój szwagier to jest dobry, czemu mi bramę zawrzył?
No bo on jakiś znowu durnowactwa robił na komputerze, a zamiast się tu zająć trochę, kurczę, ja go tu wziąłem na dwa tygodnie i załaj jaki leser.
Te, no ale otwórz mi tą bramę, bo znowu zawrzył.
No, szwagier, otwieraj tam bramę, jak on ma wyjechać?
Nie, dobra, to jak coś, to się dzwonimy, co?
Jo, to się dzwonimy wtedy, ja zadzwonię i przyjadę wtedy do ciebie. To tam ja, ja też muszę uciekać do Uji i lecę, więc wiesz.
Dobre. No, na razie, pozdrów wuja.
Jo, to na razie, jo, pozdrowie, pozdrowie, dzięki, na razie.
Dzięki.
Dobra, my tutaj, szwagier, zamykaj te bramy, lecimy ogólnie, odpalamy audica, lecimy, trzeba pozamykać, no niby... Ku, aby mnie teraz przyczasnął drzwiami, ty uważaj, szwagier, co robisz tej. Dobra, także mordeczki, ja biorę jedną baterię dzisiaj, bo ja nie mam, nie mam naładowanej do kamerki, ja chcę wam pokazać w ogóle, jak wygląda gospodarstwo u U I, bo się zgodził w sumie na nagrywanie, ale jak pojedziemy, jeszcze się go zapytam, czy na pewno mogę nagrywać, bo wiecie, jak Uja to jest taka maruda, że... No, on na szczęście nie ogląda tego, bo nie wie, co to YouTube, także dobra. Także widzimy się na miejscu już u Wui, także krótkie cięcie i wracamy do was. Dobra, tak więc jesteśmy już u Wui, zobaczymy, gdzie on jest, pójdziemy tam na chlew, chyba on tam gdzieś z tyłu, z tego co wiem jest, nie szwagier, zobaczymy, no. Pójdziemy i zaraz tutaj ogarniemy, co tutaj do roboty. Ogólnie o nagrywanie muszę się napytać, zapytać, czy tutaj mogę.
O, zapytaj się, bo cię jeszcze pobije.
Jo. Cześć wuja!
Cześć, co? Przyjechaliśmy.
No przyjechaliśmy już, przyjechaliśmy do ciebie, tak jak mówiłeś, nie? Już późna godzina trochę, ale trochę nam tutaj czasu zajęło w sumie do ciebie przyjechać, no.
O, o, miałem jechać siać, ale pas zamontowałem. Gdzieś?
O kurczę, ja tylko żeby zwarcia ci tu za pajęczyny nie poszło tej.
Ach, nie, to naprawi się.
No.
Nie dyk.
Dobra, to ten, mogę nagrywać, jo, na pewno.
No,
Dobra, to może nas poprowadzę tak wstępnie, a...
nie problemu.
Pokaż, co tu w ogóle masz hektarów w ogóle, powiedz, na gospodarstwie.
O, sześćdziesiąt pięć. Ej, przytyłem, nie przejdę.
sześćdziesiąt pięć hektarów masz, tak?
Jo.
Ty, no ja też nie wejdę, dobra. <laughs> Tutaj, o, ładne maszynki masz, widzę.
To jest dotacji, siewnik do kukurydzy.
No, to do kukurydzy, no, ładny, ładny, kurde, Kwerlanda.
No i buraki też można siać.
Mm.
Tu mamy opryskiwacz. Musi być tak jak jest.
No.
Dlatego, że trzeba dbać o sprzęt.
Ładnie, ładnie, żeby się nie kurzył nawet. O, ten plandekę zdjął, szwa- szwagier, czemu ty u siebie się rządzisz, tej szwagier?
Jo. Tak jest. Załóż ten obrót.
<laughs> Obrus. <laughs> Dobra, o, rozsiewacz.
Tu instalujemy rozsiewacz nawozu.
O matko, patrz, co tu się stało się teraz. Dobra, nieważne. <laughs> Sipma.
Ma sto pięćdziesiąt.
No ładnie. O, tutaj trzy P widzę twój też w ładnym stanie nadal, kurczę. Ja ogólnie o, do...
Zobacz jak brzmi.
Ja w ogóle, no tam przy okazji, ja jak i tak będziesz nim jechał na pole. Albo w sumie już odpal nie chodzi. A, ale żeś mu dał.
Dobra.
Uja.
Chodzi, bo woda zimna.
No to dawaj, no to mówię jeszcze jakie ciągniki idziemy działać, bo już późna godzina, a wiesz jak to jest.
O! Czwórka odrestaurowana.
No widzę ładnie, żeś odnowił, kurczę. Mnie tak ciekawi właśnie tą dwunastkę.
Tak jest.
Ruszaj, jak nie twoje. Piątka, strona fernowa.
No.
Taka igła, że Niemcy.
O!
Agregat kupiony też.
Mhm.
Niedawno, nówka.
Mhm.
Nieśmigany, niejeżdżony, jeszcze nie testowany.
Widzę samoróbkę żeś ta wyspawała, to sąsiadem żeś robił, słyszałem, ja?
No i sąsiadem.
Długo żeś to ją robił. Ogólnie e, nie jestem tak doinformowany tutaj u wuj w maszynach z tego względu, że no... No nie było tak czasu za bardzo jeździć. Ja mi pomagał pół roku temu, tak więcej. No ostatnio był też u mnie, jak widzieliście na odcinku. Akurat e, tam do późna robiliśmy w polu. I uja tego samego dnia praktycznie wracał do siebie. Bo wiadomo, tam obrządki, wszystko musi tutaj u niego ma krowy, wiadomo, musiał porobić. W ogóle ile ty masz tych krów, uja?
Jedna, druga, trzecia, pięć.
Pięć masz. No, to to fajne, kurde, ale widzę, że zainwestował w przyczepy ładne.
O, zobacz jaka głęboka.
No widzę właśnie, kurczę, czekaj, no ładne, no widzę, u góry jestem tutaj, czekaj, trochę odkleję, odkryję.
Czekaj. Nie.
Nie, no dobra jest, ładne, ładne, ładne przyczepki, kurczę, bo z tego co wiem, to miałem zawsze te autosanki, te malutkie tamte dwie, nie?
A te to już do Cipeka idą.
Aha, widzę dwa pługi masz.
Nie do dwanaście dwadzieścia cztery.
Mhm.
Nie do dziewięćset cztery, ale głębiej niż dwadzieścia pięć centymetrów to nie oram.
No ładne, kurde, ładne. Mhm, rozrzutnik.
Bo to dusi się. Rzutnik do Cipeka też, ale...
A to nawet masz takie jak ja podobne widzę.
Ale nie wiedziałem.
No, widzę ten.
Też był rozrzut.
Do kukurydzy.
Robiliśmy. To jest ogólna przyczepa.
Ty, uja.
No.
Uja. Tylko weź ty tą dziurę tam załataj na dachu, bo to szkoda sprzętu, żeby to tak, wiesz, leciało na te, ten.
Nie mam za co, Halina mi wszystkie pieniądze zabrała.
No to za dużo tej Tatry pijesz.
Nie Tatry, Harna, siła z gór.
Aha, Harnaś, dobra. <laughs> Dobra. No to to co miałeś, pamiętam to tutaj ładne.
Zielonkarskie, bajery, mają. O, tu
R C W. Widzę w czerwony szybki, tak?
Potrzebował.
Ładne, ładne, ładne.
Kilometrów szybciej mogę się
Mhm. No i to, to, to te małe przyczepki, tak, do trzy P K tero.
rozsypywać.
No i gwiazda gospodarstwa w sumie, ten, ten Ursus, nie? Ale ładne masz te krówki.
No, tak na tyrany.
Ale widzę, ty masz te brązowe limuzyny. Ej, a ty tutaj zamknij sobie, uja, bo ci zaraz... Kto ci nie zamknął tu?
Cześć. One potulne. A, cześć Michał.
Pod, potulne.
Michał, Basia, Krystian, Andrzej.
Ty, szwagier.
O, i tu jest Magdalena.
Szwagier, szwagier. Ej, szwagier, uja już nie dowidzi, bo on mi pokazuje krowy tam, gdzie ich w ogóle nie ma.
Co?
Tej, to już coś nie halo.
<laughs> Jo, jo. Może już coś wybierały już może coś.
Dobra, chodź.
<laughs> On coś chyba jadł.
Raz.
Ale cicho, cicho.
No, cicho.
Pastucha zamyknę.
No idę, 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 uja, nie krzycz już.
No to ładne, limuzyny ogólnie, limuzyny, krówki, brązowe, mięsne.
A. On był tak doceniany, ty nim jeździłeś, jak na chleb mówiłeś pep.
Kurczę, no teraz ładnie już odnowiony, kurczę, ładnie, ładnie.
No słuchaj tego, słuchaj, cicho.
Mówiłem ci, uja, żebyś te drzewa sobie wy-, powycinał dookoła gospodarstwa, bo widzisz, tutaj ci, ci zacieniują ci całe gospodarstwo.
Cicho. O, jo, jo. A wiesz, kto drzewo posadził?
Kto?
O, ty tutaj, twój dziadek.
Ta? No nie wiem, no, nie opowiadałeś mi niby hi- takiej historii nawet.
Szwagier. Słuchaj, mamie.
No to co ja mam robić, uja, ogólnie, mów, bo tutaj czas ucieka, a...
Jechał siać. Słuchaj, słuchaj, słuchaj się.
No. A! A nie trzeba było uja mu tego tłumnika dać takiego z... E, no, szwagier.
Rury nierdzewnej.
No, nierdzewki.
Przecież to ja nie drzewka, ale pomalowana.
Ta, dobra, no to co mamy robić wtedy, uja, mów.
Dobra, ja ładuję nasiona, szwagier dziewięć czwórką ci dowiezie, pojedziecie za mną, ja pojadę cipekiem.
No.
Dobra.
No chodź, nagrasz te, nagrasz te jak ładujemy.
Aha, to dobra, no to... Dobra, idę, idę. No, także widzicie, no wstępnie wam pokazaliśmy, o, jeszcze paszowóz tutaj ma jakiegoś pronarkę, ale to mniejsza o to, to kiedy indziej. Także my tutaj na gospodarstwie, my tutaj na gospodarstwie U I będziemy nieraz, także wszystko w-, na spokojnie zobaczycie.
Szwagier.
Nie mamy czasu tak naprawdę, no bo my przyjechaliśmy tutaj pracować U I, no bo on nam też pomagał i teraz tutaj, o, ładnie sobie tutaj ładują teraz, no ta, ta, ta trzy P to... Chociaż chodzi jak sześćdziesiątka trochę, chyba silnik wymieniał chyba, muszę się Uji zapytać. Zaraz się go zapytam. Ty, Uja!
O!
A ty żeś chyba silnik wymieniał s-, teraz, bo tu miałeś pierwszy silnik trzypekowski, a teraz co, do sześćdziesiątki?
Nie, trzypek.
Co?
Trzypek.
No to...
E, chyba masz sześćdziesiątkę wstawioną.
No chyba sześćdziesiątki masz teraz wstawioną, bo tak warkocze ładnie.
Nie.
To chyba...
No jak odpala.
To chyba nie wejdzie. Dobra, opuszczaj to, jedziemy działać, jedziemy, jedziemy, bo... Uja, zaraz ciemno będzie. No, dawaj do tyłu. O, zaprzyj tutaj o burtę i dawaj, dawaj. Ol, a dupło, patrz. Dobra, to szwagier, odpal to i jedziemy wtedy. To je...
Jedźcie za mną.
No, jedziemy ogólnie za tym, za, za ują. Dobra, ja sobie idę do ciągnika. Także ja sobie tutaj za nimi pojadę. Ogólnie pod ostatnim odcinkiem zostawiliście dziewięćdziesiąt łapek w górę, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Lecimy tym razem po osiemdziesiąt łapeczek i wlatuje w środę kolejny odcinek. Także... O, była odpalona, nawet żebym się zagadał i... Także ogólnie powiem wam tak, kochani. E, ogólnie, jeśli chodzi o... O, ale to oni tam teraz robią. Ten zaraz wyjdzie z ciągnika, go tam opieprzy pewnie.
A mnie!
Ja hamulców nie mam wyczute.
Zabić cię!
No. Ogólnie zostawcie pod tym odcinkiem hashtag y, wuja albo uja.
Uja.
Także przypnę ogólnie serduszko.
O!
Nic mnie żeś nie mówił, że hamulców nie ma.
No, tylko ty żeś masz lekką nogę. Ty czterdzieści kilo ważysz.
<laughs> O matko, to ja tam go znowu ochrzanił. Uja jak to uja, no. Zawsze musi tutaj swoje zdanie też powiedzieć. Dobra, to my tutaj sobie jedziemy na te pole do siania. Nie wiem, które w sumie on ma tutaj do zasiania. No ale dobra, no. Jedziemy tak jak kazał jechać za nim, no to jedziemy. Ogólnie fajnie chodzi ta dwunastka, jednak ach, ten ryk to się pamiętało z dzieciństwa, jak tutaj się u Ui pracowało, to tam nie było istotne, masz mało lat, wsiadaj i tak masz jechać, masz to zrobić. Tam nie było, że nie umiesz albo coś, tylko się wsiadało i się jechało. No, także tak jak mówię, hashtag uja albo wuja i ten komentarz przypnę oczywiście serduszkiem. Dobra, nic nie jedzie, nie jedzie, dobra, to szybko wyjazd. Ogólnie nie podniosłem, widzę teraz tego e, do góry siewnika, ale dobra, tutaj chyba kawałek gdzieś jest to pole, to nic tam nie szkodzi. Na jakieś pole, nie wiem, które tutaj jedziemy, bo tutaj uja ogólnie dokopował jakieś, jeszcze ma tam dwa chyba w dzierżawie z tego co wiem. I tak to tutaj wygląda u niego gospodarstwo. Tak jak mówiłem, w międzyczasie będziecie mieli okazję zobaczyć, jak to tam u niego dalsze prace będą e, wychodziły, bo zapowiada się ogólnie na więcej e, z tego co wiem odcinków. Czekaj, to z tej strony sobie w sumie tu pojadę.
Słyszysz, szwagier, chodź.
Ja sobie z tej strony tu wjadę. Mam w sumie półsiewnika, będę musiał próbę kręconą, chyba oni tam robili, bo widzę tutaj pszenżyto z tego co im chyba będzie. Muszę się zapytać. Uj, czekaj ta. Uja! Ty mi mów, tutaj dajemy pszenżyto, ja?
Ja, czy to?
No bo widzę, zostało w siewniku, no to chyba będzie trzeba to usiąść.
Czy to? A daj mu.
Dobra, dać mu. A ile tak jechać na godzinę?
piętnaście, trzynaście.
No bo z tą broną aktywną to niby tak... No zobaczymy jak to będzie szło, najwyżej zwolnię trochę, nie? Czekaj, ja muszę... Kurczę, tych wajch tutaj. Zapomniało się trochę uja. Dobra, już wiem.
Wałek włącz.
Dobra, poszło. Dobra, to uja.
Zamknij te drzwi.
Wiem, bo się nakurzy zaraz, wiem, wiem. Dobra, ja sobie pozamykam.
Klima włącz.
Co mam włączyć?
Klima!
Ta, w Ursusie tyś klimę widział kiedyś, a?
No nabita jest. No pa, tu masz.
No dobra, jadę. Dobra, to lecimy. Opuszczamy ten sprzęt i jedziemy. Zobaczymy, jak to będzie ogólnie szło. Dobra, to jadę tak no piętnaście chyba za szybko trochę. Zmniejszymy sobie tak do No tak trzynaście pojadę tutaj na spokojnie, żeby to, to nie szaleć, bo to wiecie, ogólnie chyba ta dwunastka już dotarta świeżo co jest. No także robota tym sprzętem idzie fajnie, no na spokojnie sobie tutaj lecimy z tym temacikiem. No te pole tutaj wam powiem, że jest konkretne, jest konkretne. No i to tak wam powiem, że no uja ogólnie w tym roku widzę dużo też sieje tutaj pszenżyta. Z tego co wiem, no to on chyba rzepaku nie ma. E, ogólnie mm, z tego co wam mówiłem, ja niedługo dostałem, o, dostałem pismo e, odnośnie tych e, dofinansowań. Zostało rozpatrzone pozytywnie. Teraz ogólnie czekam na przelew ogólnie na konto tych środków. I prawdopodobnie za niedługo będą nowe nabytki na gospodarstwie i dokupywane nowe pola. Eee, także ten kredyt, który będzie wzięty, no powoli będziemy go sobie spłacać. Wuja powiedział, że jak już bym miał naprawdę ciężko finansowo, no to mi tutaj troszkę też zawsze pomoże, jakby coś było nie halo. On mi doradzi w ogóle, w jakie ciągniki lepiej iść sobie tam kupić, bo prawdopodobnie Belarus e, zostanie sprzedany. I no tak to wygląda, no że troszkę, troszkę wtopiłem, no uja mi do dzisiaj marudzi, że ty zamiast kupić Ursusa albo jakiś Zetora, to ty kupujesz te rumple ruskie. No i nie wiem, no w sumie, no muszę później z ują pogadać, no jak to tam wygląda sprawa odnośnie jakiegoś ciągnika nowego, bo właśnie się zastanawiam, czy kupimy jakiś używany bardzo dobry, no ale wiecie jak to jest z tymi używanymi, no wolałbym coś właśnie wziąć już, już takiego mm, nowego po prostu, żeby to już mieć na to jakąś tam gwarancję w razie W. Eee, no i pomyślimy ogólnie, teraz do wuj przyjechałem, do jutra tutaj jestem do wieczora, wracam wtedy do siebie, bo u siebie, tak wiecie, rzepaki mam e, posiane wszystkie, u siebie mam fajnie posiane. No i teraz tylko kwestia jest tego, że właśnie też będę siał u siebie jedno pole pszenżyta, a resztę e, pszenicy. Jęczmienia w tym roku nie robię, bo wtedy na tych sitach tego pełno, tego kłosa, a to szkoda tylko zachodu z tym jęczmieniem było. Dlatego stwierdziłem, że no tych igieł było, ciężko coś mi ten bizon wydmuchiwał. W ogóle okazało się, że w bizonie mamy tam jeden mankament, nie wiem jak to będzie z tym bizonem. Ogólnie sprzedający mi o tym nie powiedział. No i zobaczymy, czy to będzie warto remontować, czy bizon, no mam trochę pechowe gospodarstwo, no troszkę mam pechowe. Nie wiem co będzie dalej z tym bizonem. Stoi ogólnie teraz, no i czekam na tego mechanika, który ma mi dać znać, czy faktycznie e, warto to remontować, czy kupić coś innego. Możecie mi nawet, jak oglądacie ten odcinek w tym momencie, napisać, e, gdyby było faktycznie coś źle, co by najlepiej było kupić, żeby to się nie psuło, żeby to w miarę na moje gospodarstwo Tutaj dawało sobie radę jakiś kombajnik, nie za duży, ale znowu, żeby też nie szaleć, i wiadomo, używany. No trochę wtopiłem z tym bizonem, myślałem, że będzie dobrze, ale jednak na usługach jak byłem, no to ledwo dojechałem w sumie na gospodarstwo. No i tak trochę pechowo to się skończyło, bo ogólnie jest taki problem, że będzie trzeba wyciągać cały silnik, żeby tam zobaczyć, co z nim jest nie halo. No ale jak coś, to kupimy może drugi używany, zobaczymy. Uja ogólnie tam się na tych bizonach trochę zna. Ogólnie jak zauważyliście, Uj nie ma kombajnu. No nie wiem właśnie co zrobić, no bo Uja mówił, że on by go wyremontował, ale no to jest też zależne od tego, jakie to są pieniążki, nie? A mi potrzebny taki kombajn, wiecie, sprawdzony, żeby on dawał sobie radę, żeby nie było jakichś tamkolwiek z nim problemów. No i zobaczymy, no ogólnie Uja mówił, że jeśli nie chce tego bizona, no to on go by wziął i sobie go ładnie wyremontował, no sądząc po tym, jak on teraz od, odwalił kawał dobrej roboty przy tych e, tutaj Ursusach, no to pewnie ten bizon też by został fajnie tutaj, e, że tak powiem, zrobiony. No ale nie wiem, no to jest już zależne, co tam Uja, jakie ma zdanie na ten temat. Oni tam widzę sobie gadają, plotkują, a mi dali tutaj siać. No ale dobra, no, przypomniały się czasy młodzieńcze. Ogólnie tak jak mówię, uj, rzadko ogólnie kiedy teraz mam czas przyjechać. Jak człowiek przyjechał, to tylko w niedzielę tam na ciasto, herbatkę. No i tyle to było, no. Nawet tak się nie interesował człowiek, już w sumie cztery miesiące teraz nie byłem. I zobaczcie, przez cztery miesiące ogólnie tyle się zmieniło, wierzcie mi na słowo, tutaj miał takie te maszyny ogólnie w opłakanym stanie. Nawet mnie posłuchał sobie całe gospodarstwo, teraz ogrodził, z tego co zdążyłem zauważyć. Nawet zapomniałem mu o tym mówić, jak przyjdzie, to mu powiem, że w końcu ogrodził to gospodarstwo, bo kurczę, normalnie z tym Simpsonkiem, że mu dobrze, że tylko on jakiś maszyn mu nie poukradli, bo nikogo w domu nie było, ktoś wykorzystał sytuację, włamał się i tak to wygląda, dlatego uja u mnie tam noc to zostawał, no to tak nie bardzo był chętny, bo na drugi dzień wracał rano rychło. No i, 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 i to tak wygląda właśnie to cała tutaj mm, historyjka, że... No ale było, minęło, no już pół roku od tego czasu, jak mu to ukradli. No ale trudno, trudno, tak to jest, no miał gadane ogólnie o ogrodzeniu tego gospodarstwa, teraz ma fajnego starego pieska ogólnie na gospie, no to myślę, że tam też dobrze pilnuje to gospodarstwo. No i tak to wygląda, no sobie tutaj chłopaki fajnie czekają, ale będę musiał zaraz, nie no w sumie zaraz jeszcze nie, ale nie wiem w ogóle, muszę zobaczyć, zaraz wyjdę do siewnika, zajrzę ile tam jest jeszcze tego. Zaraz zobaczymy ogólnie. O, chuja chyba mi podjeżdża nawet. On to chyba wie, że chyba trzeba podjąć, nie wiem. Dobra, wyjdę sobie.
Wyjdę sobie na zewnątrz. Zobaczymy.
Młoda ciotka ci mówiła, że Bigos zdech?
Bigos zdech? A to ja dopiero mówiłem, mówiłem na tym nagraniu, że kurczę, dobra, to nie mów na nagraniu te, bo ja mówiłem, że on dopiero co tutaj fajnego pieska miałeś, teraz ostrego i nie mów, że ci padł już, kurczę, to szkoda, a to, a to ktoś ci go nie otruł?
Ja on...
Czy ze starości?
Nie, on osiemnaście lat miał.
Ło, to już kawał byka już.
Ale już jadę na wieś tam dalej, nie?
Aha.
To mi proponował jakiegoś tam owczarka bengalskiego czy tygrysa, nie wiem, coś bengalskiego.
Mhm.
Ale jak będzie tygrys, też fajnie.
<laughs> Dobra, ty powiem ci, że to nawet idzie ta robota z tym.
O!
Ta brona aktywna to kawał dobrej roboty robi.
A wiesz za ile kupiłem?
A nie wiem. Ile?
Za litra.
Za litra, ta, na pewno. Dobra, jadę, jadę dalej tutaj działać.
Ukraińców.
Jadę dalej działać.
Ukraińców. Dobra.
No dobra, jadę, jadę. No.
Kurwa, gdzie po krzokach ty, psianego.
<laughs> Uja jak zacznie nieraz coś opowiadać, to takie historyjki zacznie, że nieraz nie wiadomo, czy mu wierzyć, czy nie wierzyć. No ale dobra, no, tak to u nas tutaj wygląda. Powoli sobie tutaj działamy. Trzeba pomóc też wuj, no bo przyjechał też do mnie tutaj pomagać na nasze to gospodarstwo. Ogólnie dzisiaj wieczorem, jak już wszystko porobimy, bo ogólnie z tego co wiem, to to jest ostatnie pole e, zasiewu, albo nie, chyba jeszcze dwa pola ma do zasiania, dobra, to tam chyba z tego co wiem, to właśnie teraz dużo właśnie do siania ma. Bo na wiosnę nic w tym roku nie sieje, wszystko tutaj na zimę. A, i tak, ogólnie co jeszcze chciałem wam powiedzieć, no dajcie znać, czy takie materiały wam się podobają, e, jakbyście to widzieli, pisaliście, że mamy zrobić jakieś fajne intro do tej serii, postaram się coś ogarnąć fajnego, żeby to fajnie wyglądały te odcinki. Pamiętajcie, że z każdym odcinkiem no coraz lepiej to nam wychodzi, wiadomo, no, że nieraz człowiek stara się to jakoś w taki sposób zobrazować, żeby wam się to spodobało, jak najlepiej wam się to oglądało, dlatego dajcie znać, czy byście coś poprawili w tej serii, czy zostawić tak jak jest na spontanicznie. Eee, no bo wiecie, o kurczę, tutaj słabe hamulce, albo tak ten. Za lekką nogę mam do tego Ursusa też, jak to Uja powiedział wcześniej. Dobra, także jedziemy jeszcze w tamtą stronę, pójdę na chwilę do chłopaków, bo nie będę robił takiego odcinka długiego, no bo nieraz jest tak, że nie będę was zanudzał tym sianiem tutaj. I no widzicie, jak to wygląda ogólnie, u mnie zdążyłem rzepak zasiać, dzisiaj kończyłem właśnie ten rzepak, od razu jechałem tutaj z szwagrem do U I, mówię, dawaj szwagier, jedziemy, no bo to kurczę, pomożemy mu też, no bo no nie, jakby nie patrząc, Uja już swoje lata też mo, na tych Ursusach też swoje przejeździł, no i to tak wiecie, no trochę zdrowie już też powoli już nie, nie pozwala. Zobaczymy, jak to w późniejszym czasie wszystko tutaj się okaże.
No, także, także tak sobie tutaj to wygląda. Dobra, drzwi sobie otworzę, zaraz idę tam do chłopaków. Najwyżej szwogier tutaj zaraz wsiądzie i trochę on niech pojeździ. Niech zobaczy, jak to idzie ten, ta maszyna. Dobra, idę zobaczyć do nich tutaj. Szwagier! Szwagier! To ty się pożegnaj ładnie na odcinku i jedź trochę pojeździ, bo ja ten, tutaj z wują muszę o coś pogadać jeszcze.
No. To na razie. Do zobaczenia.
No. No, także ogólnie tutaj szwagier sobie teraz podziała. Idę do uji. Oj matko, ale on tą burtę pognie zaraz. Uja!
O, gdzie? Co?
Uja, to pożegnaj się, zostaw, żeby tam lajkacza zostawili, subskryba.
No, mówcie tam, zostawcie subskrybera, ten, jak to tam jest dalej?
Lajkacza.
Eka, no, no i co?
No i żeby oglądali, no, odcinki nasze.
No, no, im więcej lajków, tym więcej harnasiów.
No. <laughs> Pamiętajcie, no z każdym odcinkiem staramy się robić to jak najlepiej, ładnie, żeby to wyglądało. Ale mu dał tej.
No, to ma pracować, a nie stać.
Dobra, także ogólnie pamiętajcie, wbijecie na tym odcinku znowu taką samą liczbę łapek, albo osiemdziesiąt łapeczek w sumie. I też będzie bardzo dobrze. Także do następnego odcineczka, na razie, trzymajcie się, hej, cześć i nara!
Igła. No.